Okej, nie, <coughs> to było głupie. Wróciliśmy do FNAFa. Po 3 miesiącach. W końcu łapki się wbiły. Nawet jeśli przegram i będzie to po prostu falstart moich falstartów, to po prostu nawet i tak to wrzucę. Żeby była jasność. Nie nagrywałem FNAFa dlatego, że puściłem pewnego shorta, który miał mieć 5 łapek, wtedy bym nagrał Custom Nighta. Bo to... Mogę tak? Nie mogę, fuck. Bo to nie na moją psychikę. Znaczy na moją psychikę, ale nie. Fuck! <laughs> Zsij mi pałem! Ty wredny, pospolity, żółty szczółwiu. No, nagrywa się. Menda, pała. Dopiero teraz zobaczyłem, że OBS ma problemy. Ty wredny, pospolity, gruby, rudy, żółty Okej, nie będę. Miałem być kulturalny. To będę kulturalny. Custom Night. Okej, nic nie może popsuć mi tego dnia. Chuj wam w dupy, jak popsujecie. Walczcie się wszyscy na ri. O, aż się <laughs> O Boże. Jak się grało we FNAF? A? Fryderyku, Fryderyku. Co ci się stało? W twojego dupiku. Kurwa. Myszka. Myszka. I moja ręka. A.
Fryderyku. <laughs> Co jest z czym jeszcze panie do ludzi? Ja nawet nie wiem, jak ja przyszedłem też 6 nocy. Albo 7. 6 siódma to jest koszmar. Okej. To oglądać kamery nie zawsze. Bo za często to będzie mu nie pasowało. No. No. Lem, lem. Lem. Jestem za wolny albo za szybki. Tutaj nie ma pogranicza. Właśnie tego, jak chcę polecieć na drzwi Freda. Don't jumpscare me, tu, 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 tu. Copyrighted. Don't jumpscare me, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Odłączam ten monitor. Mhm. That will be a right decision. Odłączamy cię, chuju. Muszę sobie stoper nastawić. Ba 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 bam ba bam bam. Bam, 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 bam. Gdzie tu się stoper nastawia? Minutnik. Ba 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 bam ba bam bam bam. Da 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 dam. Da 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 na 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 na. Na na na. Nan. Na na nan. Na nan. Na na Na, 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 na. O, teraz jest slightly better. Nie wiem, czy słychać tykanie, czy nie, ale ustawiłem sobie stoper, żeby tykał. Paparazzi my tu nie potrzebujemy. To jest Fryderyk Fazbear Pizza. My nie potrzebujemy paparazzi. Uf, kurna mać! Zaczekajcie. Miałem powiedzieć, że nic nie zepsuje mi tego dnia. Hello? Zepsuje mi jednak coś na dzień. Miałem powiedzieć, że był taki fajny, kolorowy, o kurwa, od rana, jaki był zajebisty dzień. O, przyszedł Freddy FNAF. Freddy FNAF. Zniszczę cię. Zniszczę cię, albo ty mnie od środka. Od zewnątrz też. Czemu nie mogę wstępną w rodzinie? Ponieważ Fryderyk FNAF nie zawsze był biały. Pierdol się, Bonnie! Już szkoda, że nie widzę siebie w tej chwili, bo pewno my face is down, but muszę to zrobić. Właśnie, jak to ma bez? O! Kameruj. Bo śpiewamy to, co pie Fryderyku FNAFie. Potrzebujemy więcej FNAFów. O tak. Agresja bierze górę. Górę. Synaj. Co? A, Bonnie! Nawet nie Chica, Bonnie przychodzi, wpierdala się i mnie zabija. O pierwszej! Nie jestem zły, tylko... God damn it, irytujące. Stoper. Jak ty się tu bawisz? O. God damn it. Bonnie, chuj na ciebie.
Sorry, out of order. Wiesz, co jeszcze jest out of order? Twoja matka. Muszę bardziej skupiać uwagę na to, co Bonnie robi, niż na to, jak się Freddy zachowuje. Czyli więcej uwagi muszę poświęcać na tamte drzwi i szatę. O, właśnie o tym mówię! Dżihad przychodzi częściej niż Czacza. Bo Czacza lubi... Czacza. No what the fuck? Foxy, what the fuck? Tak my się nie bawimy. Nie tak wygląda zabawa u Fryderyka. Fryderyku w FNAFie. Urwali ci bratkę. Myszkami ucieka. Bo widzę, jak twój cień zmyka. O fuck. I'm so fucked up. Nie mogę być zbyt częsty z tym, co robię. Dobra, stój tam. Pierwsza doszła. Pora mojej śmierci. Który będzie taki ochotczy? O. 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 Panowie i panie. Mamy tutaj święto Fryderyka.
Taki żart. Nieśmieszny, ale żart. Za dużo powera zużywam. I to nie są żarty. Już nie ma z czego się śmiać. Jest druga, mam 43%.
O Boże! O, on mnie zabije. On mnie kurna zabije. Nie zdążę. Nie zdążę. Za mało było 5 AM, za dużo procent. Okej, już jestem martwy. No zabije mnie jak chuj. No już to kurna mać. Wal się, Freddy Fazbear. Tak nie gramy. To nie jest fair play. To nie jest fair play. Ty Freddy FNAFie, zabijesz mnie, wiem o tym i nawet nie. Fuck! Tak blisko! Uuu. Zycha mi siadma. To był żart. To był kurwa żart.
Ty żarcie! Nie żarcie. Ty głupi... Nawet nie wiem, jak się określić, Freddy FNAF. Przegiąłeś pałę! Ziomuś. Ach. Jezusie, Mario, Boże drogi. Mnie to tak już się pod koniec ręka trzęsła, że myślałem, że mi odpadnie. I to ja nie żartuję, to naprawdę tak było. Hello, lady. How's your ass? Fine. But am I... What? Chciałem powiedzieć, a twój. Tylko chciałem po angielsku. To wyszło a mine. Meine Assen is begewuszte. Meine Aspilen is groß. Nie wiem, co ja mówię i chyba te słowa nic nie znaczą. Tak sobie myślę. Dupiren? A jakby było takie słowo po niemiecku? Dupiren. No wiecie, tak oznaczające granie dupą, bo tak mi się pośladki wpięły w krzesło, że nie czuję nawet pośladków. Gram pośladami. Ścisłem je tak mocno, że boli. Sio. Nie wiem, czy słychać, czy nie słychać. Tiktuje mi. Stoper. Robi takie tik, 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 tak miliardów na sekundę. Kwadrat. Robi. Okej, Foxy już się przygotowywuje. Super. Super, że jesteś ready, a ja nie.
Nie jestem gotowy na odbiór takiej przesyłki. O, cześć. Bogdan. Czemu Bogdan? Nie mam 69% i jest pierwsza. Tak nie może być. Cześć, ja Bogdan. Jak ci dzień mija? Mnie zajebiście, póki się nie urodziłeś. Creepy dziadek spod B, to ja. Creepy dziadek spod B6. Bingo. Tyle mam ci do powiedzenia. Bingo, ziomuś. A. Kinda spodziewalne. O 40, okej, znowu powtórzy się sytuacja z przed sekundy. Nie sprzed sekundy, ponieważ sprzed sekundy to nie trwało sekundy, tylko kilka minut. Czemu mówisz, że sprzed sekundy? Ponieważ mam taki kaprys, to mówię. Ja super przyjaciele jesteście, naprawdę. Wyobrażasz sobie zostać jak we Fryderyku na żarty? Bo ja sobie nawet na stałe nie wyobrażam. Cicho.
To jest jak hipnoza. Czuję się jak zahipnotyzowany w te miśki. Foxy nie.
Już wiem, jak to przejść, tylko sami widzicie, że mi się już ręce trzęsą. Nie ma opcji, że nagram dzisiaj siódmą noc. Znaczy, nagrałem do piątej, przetrwałem, było super, ale zabił mnie. Więc do następnego, tak sobie myślę. Jeśli chcecie widzieć moją psychikę, która się łamie. 6 łapek. 6 łapek. Okej.